Cześć. To jest generalnie projekt Kałkan, <clears throat> czyli kompania Hern w natarciu. Robimy zestaw tarcz typu wschodniego. Yy, tarcze są zrobione tak o, bardzo elegancko. Jak widać, bardzo porządne wykonanie. A wykonanie takie porządne jest możliwe tylko dlatego, że ogólnie zrobili to bracia Czop, yy, czyli znani już w środowisku polskich larpowców, yy, no, twórcy larpowej broni. A jak zrobić takie cięcia od miecza? No najlepiej jak najbardziej naturalnie, czyli bierzemy właśnie patyczek i robimy tak, jakbyśmy chcieli, nie? Czyli pociągniemy i ewentualnie wyjdzie smuga jako prawdziwego cięcia. Potem to wszystko oczywiście można rozmyć i ogólnie efekt końcowy z daleka wygląda całkiem zacnie, nie? Jak było widać, ten chromowy efekt jest trochę zbyt jakby intensywny, to nie wygląda dobrze, ale już przy odrobinie pracy efekt blachy wizualny odrobinę jest osiągnięty. Jak to odkryłem, że można fajnie robić, to jest po prostu bierzemy patyczek i od zewnątrz przyciemniamy ruchami do środka, żeby płynnie nanosić odcień jakby od najciemniejszego do najjaśniejszego od środka. Nie? I jeśli sobie pracujemy nad tym troszkę, to tam, gdzie jest nierówna pianka Ewa, bo tak to przecież wychodzi naturalnie, jak się coś kraftuje, nawet jak człowiek umie to robić, to przecież to są miękkie materiały, z którymi są różne jaja. No najgorsze są miejsca po cięciach nożem, które były w trakcie produkcji do zrobienia, ale ogólnie zobaczcie, przyciemniony jest z zewnątrz i teraz środek wyprowadzamy tak, żeby optycznie był najjaśniejszy. Uzyskujemy taki efekt miski w ten sposób. I już z wyjątkiem tych miejsc, gdzie o, można lakier jeszcze tam, gdzie wychodzi, pociemnić troszeczkę. Nie jest źle, nie? Jak na początkującego kraftowca, który robi pierwsze rzeczy w swoim życiu, nie jest taki tragiczny ten efekt. No i to będzie w tym roku nowe wyposażenie kompanii Hern, o którym Wam niedługo powiem, jak go używać, bo to jest pomysł super fajny. Bracia Czopowie zrobili dla mnie ten projekt. Wysłałem im wymiary, bo to jest wszystko na historycznych wymiarach. To są wymiary prawdziwych kałkanów używanych przez łuczników przez, przez bardzo długi okres czasu i wymyślonych przez nich na przestrzeni wieków, więc wymyślone jest to genialnie, ale o tym to Wam powiem później, nie? Na razie chcę to skończyć, bo muszę dzisiaj pokryć to plastidipem i będzie fajnie.